Od etui inspirowanego klockami Lego po takie, które można jeść. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na kolejną już listę z serii 10 najciekawszych etui na telefon. A partnerem odcinka ponownie jest CaseRoom.pl, strona, na której zaprojektujecie własne, spersonalizowane etui na telefon, bądź wybierzecie jeden z wielu gotowych wzorów. W unikalnym kreatorze z łatwością wgracie swoje zdjęcia, grafikę, połączycie je w kolaż, a na wszystko nałożycie dowolny tekst. W ofercie znajdziecie etui na ponad 200 modeli telefonów, również te mniej popularne jak Lenovo czy HTC. Jeśli jesteście zainteresowani, dobrze się składa, bo na stronie trwa właśnie promocja. Z okazji końca wakacji aż minus 50% na wszystkie etui. Ale więcej szczegółów w opisie, tymczasem wracamy do odcinka. Numer 10. Na początek coś dla fanów klocków Lego, czyli w zasadzie wszystkich. Oto jedyne w swoim rodzaju etui na telefon wyposażone w specjalne wypustki, do których dowolnie możecie doczepiać te małe kolorowe klocki i tworzyć własne pikselowe wzory. Zastanawiam się tylko, co by bardziej bolało, gdybyście nadepnęli na taki telefon gołą stopą. Czy serce, że właśnie zniszczyliście drogi telefon, czy może sama stopa? Numer 9. Dla osób, które nieustannie upuszczają swój telefon, pewien niemiecki student stworzył wyjątkowe etui, które wykrywa, kiedy telefon upada i rozkłada specjalne sprężyny, zanim ten uderzy w ziemię. Elastyczne nóżki skutecznie amortyzują urządzenie i zapobiegają jego uszkodzeniu. Wynalazek póki co jest prototypem, choć został już opatentowany i niedługo powinien trafić do sprzedaży. Numer 8. Aparaty w smartfonach coraz bardziej wypierają normalne aparaty fotograficzne. Jeśli nie zajmujecie się fotografią profesjonalnie, wydawanie pieniędzy na prawdziwą lustrzankę w wielu przypadkach jest po prostu niepotrzebne. Jeśli chcecie nosić ją tylko dla szpanu, bo fajnie wygląda, lepiej sprawdźcie sobie takie oto stylowe etui, wyglądające jak oldschoolowy aparat fotograficzny z prawdziwym wypukłym obiektywem. Etui wyposażone jest nawet w pasek na ramię. Jakby ktoś pytał, możecie kupić je na AliExpress. Link znajdziecie w opisie. Numer 7. A może chcecie rozbudzić w sobie duszę artystyczną? Oto zwykłe, śnieżno-białe etui stworzone do malowania po nim markerem. Dzięki niemu każdego dnia będziecie mogli mieć inne etui lub posłuży wam jako notatnik. W zestawie otrzymujecie permanentny czarny marker, ściereczkę oraz spray do zmywania. Numer 6. A teraz coś z serii dziwne. Bardzo dziwne, czyli etui z uchwytem do trzymania telefonu w zębach. Idealne, jeśli chcecie obejrzeć coś na YouTubie, ale nie chcecie lub nie możecie zajmować sobie rąk, bo na przykład jesteście zajęci wymyślaniem innych dziwnych case'ów. Etui nie jest do kupienia, ale możecie je sobie wydrukować samodzielnie na drukarce 3D. W internecie znajdziecie projekt. Numer 5. To etui również możecie trzymać w ustach, ale w przeciwieństwie do poprzedniego możecie je również podjadać. Oto jedyne w swoim rodzaju jadalne etui zrobione z brązowego ryżu oraz soli. Chyba nie zdziwi was fakt, że zostało zrobione przez Chińczyków. Numer 4. W internecie znajdziecie mnóstwo drewnianych etui na telefon, ale to, wykonane z drewna klonowego, należy do jednych z bardziej eleganckich.
Bez zbędnych szpecących grawerów czy nadruków. Na uwagę zasługuje również to, jak jest zakładane. Przez to, że drewno nie jest raczej elastycznym materiałem, etui składa się z dwóch osobnych, rozsuwanych części. Numer 3. Dla tych, którzy lubią książki lub po prostu chcą ukryć swój telefon, a to z różnych powodów, na przykład ze względów bezpieczeństwa lub aby móc korzystać z niego na lekcji, przedstawiam Wam etui, a raczej futerał, który zrobi z Waszego smartfona miniaturową książkę czy notesik mieszczący się w Waszej kieszeni. Dla niepoznaki pomyślano nawet o materiałowej zakładce. Numer 2. Kolejna ciekawa propozycja to etui o nazwie Wehikuł Czasu z wbudowanymi zegarkami analogowymi przedstawiającymi godzinę w różnych częściach świata. W Nowym Jorku, Londynie, Paryżu, Moskwie, Hongkongu oraz Tokio. Jeśli od zawsze podobały się Wam te zegary wiszące na przykład w biurach podróży czy kantorach, etui będzie dla Was idealne. Problem w tym, że chyba nie sposób je kupić. Numer 1. I na koniec, aby wiecie, miękko wylądować, mam dla Was etui pluszowe w kształcie prawdziwych maskotek. W internecie znajdziecie dziesiątki, jak nie setki kształtów do wyboru. Ja oczywiście zawsze wybieram tradycyjnego pluszowego misia. Niestety mogłoby być nieco ciężko wepchać takiego do kieszeni jeansów. Dlatego jest to opcja bardziej dla dziewczyn, które nie rozstają się ze swoimi torebkami. Okej, tym pluszowym, mięciutkim, jak klatka piersiowa wujka Stefana akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście również poprzednie z tej serii. Przypominam Wam jeszcze o promocji minus 50% na stronie caseroom.pl. Wpadnijcie też na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również moje inne kanały na YouTube, Chiński Express z gadżetami, Polish Sausage z animacjami. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!